Wprowadzanie planu lotu w Garminie G1000 w Cessnie 172. W dzisiejszym odcinku jak wprowadzić plan lotu za pomocą mapy i bezpośrednio w kokpicie, bezpośrednio w awionice G1000. Dodatkowo jak ten plan lotu edytować, jak usuwać punkty, jak dodawać nowe punkty. Na koniec trochę o różnicach między rzeczywistością a tym, co zastaniemy w Garminie G1000 w Cessnie 172 we Flight Simulatorze, w którym ten G1000 nie jest jeszcze do końca zrobiony, więc nie wszystkie opcje, których moglibyśmy się spodziewać, oczekiwać lub które by się nam bardzo przydały, są w nim dostępne. Zapraszam. Dodałem bardzo prosty plan lotu. W zasadzie najprostszy, jaki można dodać. Mamy lotnisko startu i mamy lotnisko lądowania, nic więcej. I na dobrą sprawę to wystarczy, żeby wykonać bardzo prosty lot. Ale jeśli chcemy wykonywać loty trochę bardziej realistyczne, trochę bardziej przypominające te w rzeczywistości, to plan lotu powinien przebiegać po jakichś określonych punktach. Poza tym, jeśli chcecie trochę więcej frajdy z latania, może jeśli chcecie poćwiczyć radionawigację, może jeśli chcecie poćwiczyć jakieś latanie po punktach, to tutaj można oczywiście również na tej mapie wprowadzić coś bardziej skomplikowanego. Spróbujmy zatem zobaczyć, co Microsoft Flight Simulator próbuje nam w ogóle podpowiedzieć, bo podpowiedzi jest kilka. VOR to VOR to jest sposób planowania trasy w Microsoft Flight Simulatorze, który daje nam trasę z jakąś radiolatarnią VOR po drodze. Będziemy mogli dolecieć do tej radiolatarni i od niej dolecieć do lotniska docelowego. I o ile taka radiolatarnia występuje na naszej trasie, to Flight Planner nam to pomoże. Dalej, to nie jest lot, który miałby jakieś cechy lotu rzeczywistego. Dalej nie przejmujemy się żadnymi procedurami, żadnymi przestrzeniami powietrznymi, po prostu lecimy na przełaj. Flight Simulator nawet nie bierze pod uwagę gór, więc jeśli jakieś góry będą na tej trasie, to też ją wyznaczy. Kolejne opcje: Low Altitude Airways i High Altitude Airways. W przypadku Polski Flight Simulator narysuje nam dokładnie to samo. I od razu Wam mogę powiedzieć, że ta trasa jest nieprawidłowa. I skoro jest nieprawidłowa, to świetnie się nadaje do tego, żeby jej użyć jako demonstracji tego, co możemy <laughs> mieć w G1000 załadowane prosto z tej mapy, bo to jest bardzo zaawansowany plan. Mamy tutaj lotnisko startu, procedurę odlotową, procedurę dolotową, jakieś punkty na trasie. Zanim załadujemy ten lot, zanim pokażę Wam, jak to wykorzystać, ja jeszcze Wam pokażę, jak dodać kolejny punkt bezpośrednio z mapy. Jeśli jakiś punkt nam się podoba i z jakiegoś powodu chcielibyśmy przez niego lecieć, możemy kliknąć Add i ten punkt nam się pojawi na trasie. Jeśli mamy jakiś punkt, który chcielibyśmy dodać, ale nie chcemy go szukać w ten sposób, nie chcemy zbliżać się do każdej z tych kropek, potem cofać, ten interfejs nie jest jeszcze najlepszy, to właśnie potrzebuję jakiejś nazwy WCAF. To możemy po prostu go wpisać w wyszukiwarkę. WCAF jest WCAF. Przepraszam, coś mi ta wyszukiwarka nie zadziałała. Znajdujemy go, klikamy tę nazwę i klikamy Add. I znów kolejny punkt został dodany do naszego planu lotu. Niech to będzie ten plan lotu, który weźmiemy do G1000 i który w pierwszej kolejności usuniemy. I teraz małe wyjaśnienie, dlaczego ja w ogóle nie polecam tego Flight Plannera. Po pierwsze, to korzystanie z tego interfejsu, wyszukiwanie jakichś punktów, klikanie w nie jest strasznie uciążliwe i wydaje mi się, że przy odrobinie wprawy szybciej to będzie robić jednak w G1000, nawet z tym scrollowaniem po gałkach i nawet z tym wyszukiwaniem poszczególnych punktów literka po literce. Po drugie, to wprowadzanie punktów i wyszukiwanie ich literka po literce jednak daje nam pewną sprawność, więc wydaje mi się, że opłaca nam się planować, wprowadzać każdy plan lotu bezpośrednio w G1000, a nie przez interfejs mapy, ponieważ nabierając tej sprawności szukamy punktów coraz szybciej. Później w locie, jak będziemy potrzebowali zrobić jakiś na przykład skrót, który dostaniemy od kontrolera na VATSIM, to będziemy w stanie to zrobić, będziemy w stanie ten nowy punkt wprowadzić relatywnie szybko. Ale też nie zniechęcam Was od tego. Ten flight planner z mapą oczywiście nie wygląda tak jak profesjonalne flight planery, które piloci mają. Ale pamiętajcie, że Garmin G1000 ma możliwość zaimportowania planów lotu z karty SD, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pilot miał kartę SD z jakimś planem lotu zapisanym, wsadził ją do Garmina G1000 w momencie, kiedy wsiada do samolotu, wczytał ten plan i nie zajmował się programowaniem od początku do końca. Mamy nasze dwa wyświetlacze, Primary Flight Display i Multifunction Display. Jeśli nie wiecie, jak działa ten wyświetlacz, jeśli nie znacie Multifunction Display, to zerknijcie w kartę, która się wyświetli tutaj. On jest tam w nagraniu opisany bardzo dokładnie. W tym wczorajszym nagraniu pominęliśmy zakładkę Flight Plan. To jest ta zakładka i tutaj mamy naszą trasę, tą, którą wprowadziliśmy na zewnątrz. Zwróćcie uwagę, że mamy te wszystkie punkty. Mamy też punkty, których tam nie było widać. To są punkty procedury odlotowej i to są punkty Schowam volant i przewinę. I właśnie na samym końcu NIKMIA 1. To są jakieś punkty procedury przylotowej. Więc cały ten plan lotu możemy obejrzeć. To są właściwie, to nawet nie są punkty, to są fragmenty tej procedury, które nawet tutaj nie są tak dokładnie, a nie, są dokładnie opisane. Dobrze, mamy tutaj ten D0, D1. Tak to powinno wyglądać, albo mam nadzieję, że tak to powinno wyglądać, ponieważ nie jestem pewien, to sprawdzimy to od razu. Wchodzimy na stronę AIP. To Wam pokazuję, jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie szukać procedur. Na temat tego będzie osobny materiał. Ja w tej chwili tylko szybko przeklikuję. Tutaj nawet nie ma punktów, to są to, co widzimy. To, co widzimy jako D1 i D0, to są tylko punkty pomocnicze zakrętu, które Garmin G1000 potrzebuje, żeby poprowadzić nas po tej procedurze. Ale zwróćcie uwagę, że punkt RODEF w tej procedurze jest, Olila jest i to jest nasza procedura odlotowa i to jest prawidłowo zaprogramowana procedura STAR w G1000. O ile procedura jest prawidłowo zaprogramowana, to sam lot nie, bo zdecydowanie nie przechodzi przez walidator Eurocontroli. Dlatego my ten plan lotu w tej chwili skasujemy. Jak skasować plan lotu? Klikamy menu i klikamy Enter. Zwróciliście uwagę, że nie kliknąłem na kursor, nie przeskrolowałem na Delete Flight Plan. Tego nie róbcie. Menu nam się potrafi na tym scrollowaniu czasami zawiesić, a kursor tam nie działa. Kursor, ponieważ w menu w tej chwili tylko dwie opcje dla planu lotu działają. A w tej chwili to nawet tylko jedna. A kursor jeszcze nie został w tym menu zaimplementowany. Ale dobrze, mamy pustą kartę Flight Plan. I od razu Wam powiem, że Flight Plan mamy też w Primary Flight Display. Jeśli nie pamiętacie, jak działa Primary Flight Display, tutaj jest karta, tu jest odnośnik do filmu, w którym omawiam właśnie ten wyświetlacz. Plan lotu możemy programować w obu tych wyświetlaczach, na mniejszym lub na większym ekranie. My skorzystamy z Multifunction Display, bo czemu nie? W tej chwili mamy pusty plan lotu. Uruchamiamy kursor. Żeby uruchomić kursor, jak zwykle, tak samo jak w tych dwóch poprzednich wideo, klikam gałkę FMS Przekręcam. Jestem na pierwszym polu planu lotu. Jeśli chcę zacząć wprowadzać dane, przekręcam małą gałkę. Echo, Papa, gdzież jest Papa? Dobrze. Mike, Oscar. I potwierdzam Enterem. I teraz mamy dwie szkoły. Albo możemy wprowadzać po kolei punkty, albo możemy wprowadzać lotnisko docelowe, a później punkty wcześniej. I ja pokażę Wam tą wersję, którą wolę bardziej. Wprowadzimy lotnisko docelowe najpierw. Echo, Papa. Zwróćcie uwagę drugą literę, ponieważ to jest wysoka litera alfabetu. Szukam wstecz, tak jest szybciej. Golf i Delta. Jest Delta, lotnisko Lecha Wałęsy w Gdańsku, Enter. Mamy lotnisko początkowe, lotnisko docelowe. Teraz trzeba wprowadzać punkty między nimi, więc przewijam kursor na Echo Papa Golf Delta. To były dwa przewinięcia, bo można tutaj wpisywać również wysokości na trasie. I sprawdzam na SkyVectorze, na SimBriefie, jak wygląda zalecana trasa. To nie będzie pełna zalecana trasa. I zaraz wyjaśnię dlaczego. Ale mamy nasz kursor. A jeśli ten kursor podświetla Echo Papa Golf Delta, to znaczy, że teraz punkt, który wprowadzimy, wprowadzimy nad tym polem. G1000 nie potrafi pokazać kursora między polami, więc pokazuje mrugające pole poniżej i wprowadzamy wyżej. Wprowadźmy punkt Olila. Oscar, Lima, O, L, India, Olila. Enter. Tak jak mówiłem, wszedł powyżej. I wprowadźmy jeszcze Relap. Romeo, India, Lima, Rilap. Zwróćcie uwagę, jeśli nie ma innych punktów, które zaczynałyby się od Rila, to to B nam się podpowiada, tak jak przy Olili nam się podpowiadało. Ok, mamy punkt Rilap i dodajmy jeszcze ten punkt Oslok, bo czemu nie, dla wprawy. I to może zajmuje trochę więcej czasu niż wyszukiwanie tych punktów na mapie, ale z każdym punktem coraz szybciej posługuję się tymi gałkami. Tu powinno być L, osy, L. No właśnie. Oslok. Ok, mamy wprowadzone. I dlatego uważam, że warto to robić. Klikam kursor, mamy aktywny flight plan. Z Modlina do Gdańska przez punkty Olila, Rilap, Oslok i na końcu Gdańsk. Co jeśli bym chciał usunąć punkt? Dodajmy sobie jeszcze jakiś punkt. Ja zerkam w tej chwili na mapę, zerkam na SkyVectora. Potrzebuję jakikolwiek punkt. Wpiszemy punkt Wasku. To jest punkt, który znajduje się gdzieś tam nad Stanami Zjednoczonymi. I ten punkt za chwilę usuniemy. Mamy V, mamy A i mamy Wasku. Enter. I weszło nam Wasku, weszła nam straszliwa odległość do tego punktu. Ewidentnie coś zepsuliśmy, pewnie chcieliśmy wpisać jakiś inny punkt, pewnie chcieliśmy wpisać punkt na prawdziwej drodze, którą mamy. Zaznaczamy ten punkt kursorem i klikamy Clear. Clear znajduje się tutaj. Lewy dolny przycisk wśród tych przycisków panelu FMS i punkt zniknął. Plan lotu wrócił do normy, wszystko jest OK. Wyłączam kursor, dodamy procedurę odlotową. Klikam Procedure, ponieważ odlatujemy w pierwszej kolejności. Przewijam na Arrival, potwierdzam Enterem. I co to była za procedura, którą wcześniej mieliśmy zaproponowaną? Ona była dobra. Olila 2 Juliet. Czemu ja wszedłem w Arrive? Approach, przepraszam. Jeszcze raz klikam Procedure, wybieram Departure, Enter i mamy Modlin. Sprawdzam, czy to jest na pewno to, czy tu jest napisane Departure, Bamso i przewijam małą gałką.
Małą gałką uruchomiłem dodatkowe menu. Teraz przesuwam kursor dużą gałką. Te przejścia z małej gałki na dużą to się czasami miesza, dlatego warto powtarzać tę operację, dlatego warto to wszystko robić z G1000, żeby nabrać wprawy. Olila 2 Juliet, tak miało być, Enter. Uruchamiam kursor, przewijam w dół, aż do load i klikam Enter. I zwróćcie uwagę, że to nam się pojawiło. Co mnie trochę dziwi, pojawiło się w inny sposób niż z mapy. Tutaj zamiast tych dwóch punktów pojawił nam się jeden punkt, punkt user, ale pojawił się też ten punkt RODEF. Czy to jest dobrze zaplanowany lot? Znów tu wchodzimy w kwestię ograniczeń. A ograniczenie jest takie, ja może pokażę. Wyjdźmy w takim razie z planu lotu, zostawmy mapę. Ja Wam pokażę, jak to wygląda teraz na naszym GPS-ie. Korzystam z kursora. Znów, jeśli oglądaliście wczorajszy materiał, to wiecie, jak się z tego kursora korzysta. Niestety to nie jest za szybkie urządzenie. Możemy trochę oddalić, wtedy pojedzie szybciej. OK. Jesteśmy prawie nad punktem RODEF. Zwróćcie uwagę, jak daleko ta procedura od punktu RODEF się w tej chwili znajduje. A mapa mówi jasno, my lecimy przez punkt RODEF. My mamy wykonać odpowiedni zakręt, następnie RODEF, następnie Olila. To jest procedura o marginesie błędu równym 1 mili. Podejrzewam, że tutaj jest co najmniej 1 mila, może nawet więcej. I tak to nie powinno wyglądać. Dlatego przestrzegam Was przed używaniem procedur departure i approach na VATSIM. Jeśli latamy offline, można się tego uczyć i te drobne rozbieżności nie powinny nam robić różnicy. Na VATSIM te drobne rozbieżności, te drobne odchyłki mogą nam już robić różnicę i wtedy po prostu będą jakieś problemy w ruchu lub problemy w dolotach, odlotach czy kolizji z jakimś ruchem, który jest w innej procedurze i który powinien być od nas odseparowany, a przy właśnie takich ścięciach zakrętów nie będzie.
Od razu pokażę, że tutaj też można wybrać Approach i Arrival. Zwykle byśmy to wybierali w locie, dolatując do Gdańska, ale możemy to wybrać również na lotnisku odlotowym, a potem w powietrzu zmienić. Ja mówiłem, że wykonamy procedurę Oslo 3T. No i wybieram ją dokładnie tak samo. Scrolluję na to menu, teraz dużą gałką, bo przesuwamy kursor, Oslo 3 Tango, Enter. Znów uruchamiam kursor, przełączam w dół. Muszę to przewinąć, aż dojadę do load, Enter. I mamy arrival. Mogę też wybrać procedurę podejścia według przyrządów. Select Approach, Enter. I tu wybieram odpowiedni approach. Mam nadzieję, że dzięki... Kasujemy procedure. Znaczy, kasujemy okienko procedure. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi wiecie, jak zaprogramować lot, wiecie, jak dodać procedury i wiecie, jakie są niebezpieczeństwa dodawania procedur do Garmina G1000 we Flight Simulatorze. W tej chwili to jest stan na sierpień 2020. Ja mam nadzieję, że wkrótce ten G1000 zostanie poprawiony. On jest tam już gdzieś na tej liście deweloperskiej, na tej roadmapie deweloperskiej jako problem, który Microsoft zna. Także wiemy, że to będzie rozwijane, ale wśród tych komentarzy, co jest in progress, co jest wkrótce, ten G1000 nie ma jeszcze zaznaczonego nawet in progress, jeśli dobrze pamiętam. Także nie spodziewajmy się, że ta aktualizacja będzie szybko. Co Wam mogę poradzić w kontekście tych błędów, które dzisiaj pokazałem? Przede wszystkim ostrożnie latałbym procedury te PRNAV, te najbardziej precyzyjne. Jeśli mamy procedurę bardzo precyzyjną, takie jakie są no niestety na większości lotnisk w Polsce, to wstrzymałbym się z używaniem tych samolotów z tymi procedurami na VATSIM. Testujcie to też, a może dojdziecie do tego, kiedy te procedury działają lepiej, kiedy działają gorzej. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was działa. Czy dopatrzyliście się dużych błędów, czy dopatrzyliście się raczej małych błędów, w zależności od tego, gdzie latacie. Wiecie, że no na przykład w tym ostatnim locie, w którym lecieliśmy w Kalifornii, zauważyliśmy, że GPS chciał nas prowadzić 2 albo 3 mile w bok od trasy, którą wyznaczała bezpośrednia prosta między radiolatarniami, więc te błędy sięgają takich wartości.
I to wszystko jest do dogrania, to wszystko na pewno zostanie poprawione w Microsoft Flight Simulatorze, ale na razie musimy być świadomi błędów. Z drugiej strony ten Garmin G1000 jest całkiem fajnym narzędziem do nawigacji na trasie i umiejętność wprowadzenia tego planu lotu, wiedza, gdzie co wprowadzić, żeby nam się wyświetliły odpowiednie elementy, nawet wiedza, jak wprowadzić to podejście, nawet jeśli go nie wykonamy później według GPS-a, to samo to, że jakieś kreski nam się wyrysują, jakieś punkty nam się już zaznaczą, to nam pomoże wykonać te procedury. Może nie idealnie, ale lepiej niż to. I to nas może przy odrobinie wprawy też zabrać na VATSIM i pozwolić się cieszyć tymi samolotami w lotach IFR na VATSIM. Tyle na dzisiaj. Ja zapraszam Was na jutro. Jutro o 8 rano opowiem o podejściach według przyrządów. Zostawimy na chwilę Cessnę. W ogóle w przyszłym tygodniu ten cały program nam się mocno zmieni. To już nie będzie tak, że będzie Cessna i Cessna i Cessna i Cessna jeszcze raz. Ja już mam rozkład na przyszły tydzień. Cały przyszły tydzień jest zaplanowany, więc słuchajcie, w niedzielę o 8 rano zaczynamy dzień newsami z Flight Simulatora. Opowiem Wam, co się stało od wydania Flight Simulatora do dzisiaj, jakie scenerie wyszły, na co ciekawego zwrócić uwagę, jaki jest update deweloperski. O tym wszystkim w niedzielę. W poniedziałek zaczynamy cykl na temat VATSIM. W poniedziałek 15, a jak znam życie, to 22 minuty mówienia o tym, co musisz wiedzieć o VATSIM. We wtorek wracamy do DCS-a. Wtorki i czwartki będą DCS-owe, więc we wtorki póki co A10, w czwartki F16. Środa to komunikacja lotnicza. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak się komunikować na VATSIM, albo po prostu jesteście ciekawi, jak wygląda komunikacja w lotnictwie, to co środę będzie odpowiedni materiał. Piątki, Cessna 172. Wracamy do tego samolotu, wracamy do kolejnych elementów wyposażenia, kolejnych procedur, kolejnych technik. W przyszły piątek kołowanie, start i lądowanie Cessną 172. Materiał głównie dla początkujących, ale może niektórzy też sobie coś przypomną. I w sobotę zaczynamy, w zasadzie nie, kontynuujemy ten jutrzejszy wątek. Jutro będę mówił o podejściach według przyrządów i to będzie wprowadzenie, to będzie ogólne podstawy, ogólne założenia podejść według przyrządów. A w sobotę opowiem dokładnie o podejściach według ILS i to będzie materiał trochę bardziej zaawansowany, który w kolejnym tygodniu w tej Cessnie 172 przećwiczymy w praktyce na przykładzie tego samolotu, więc te materiały również będą między sobą jakoś współistnieć i współgrać. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dajcie znać, co byście chcieli w przyszłości oglądać. W tej chwili terminarz i plan tych audycji, słuchajcie, jest zapisany już prawie do końca października. Wiem, co będę robił 25 października, 24 października.
Wiem, co będę robił 5 listopada i co będziecie widzieli 5 listopada. Ale na przyszłość i po to, żebym wiedział, co planować dalej, potrzebuję <laughs> waszej rady, potrzebuję waszych potrzeb, oczekiwań, potrzebuję wiedzieć, co chcielibyście widzieć. Także jeśli macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach, piszcie na Facebooku, piszcie na maila. Pamiętajcie, że ja jestem dostępny. Możecie się ze mną kontaktować. Jest mail CalypteAviation, na którego wielu z Was pisze. Jest Facebook CalypteAviation, na którym są wszystkie materiały. Jest wreszcie grupa facebookowa, na której nie tylko ja postuję, ale tam też mnóstwo fajnych ludzi wrzuca ciekawe materiały, które znajdują często szybciej ode mnie. Dzięki temu mi pomagają wrzucać materiały na stronę CalypteAviation i mówić o nich tutaj, a wszystkim uczestnikom grupy pomagają dowiedzieć się o materiałach wcześniej. Odrobina prywaty. Zapraszam też na Instagrama. Tyle. 25 minut. Miało być 15. Będę się starał to skracać. Będę się starał to skracać. Z drugiej strony udało się zejść poniżej pół godziny. To już jest jakiś sukces. Dziękuję za uwagę. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie. Do zobaczenia.